Ale moi drodzy, zostałem uwięziony w barierze. Już byłem w barierze z bzykiem, ale nie wiem, co tu ta lalka robi. O Jezu, ty mówisz!
Halo, co to ma być? Gdzie ja jestem? Gdzie jest Squid Game?
Jaki ty masz głos?
O co tutaj chodzi?
Ej, nie zabijesz mnie laserowymi oczami, błagam.
Palionowy, ja ci dam.
Nie zabijesz mnie.
Przeteleportuj mnie. Dawaj mnie do Squid Game. Ja chcę do Squid Game.
Ej, przestań, zabijesz mnie!
Koniec, koniec, zabiję cię.
Nie, przestań!
Ła!
O! Wyszedłem z bariery? Patrz! Ha!
Co?
Wyszedłem z bariery!
Niemożliwe.
No.
Pomocy.
A nie, nie! A nie, powiększyła się po prostu.
Ej, co?
Co jest?
O! Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czekaj, nie, czekaj. <laughs> Jaki masz głos. Poczekaj. Co zrobiłaś, że to się powiększyło?
No, tutaj mam takiego expa, patrz. Bum.
Co?
O, o. Powiększyło się, o ty palionie, daj mnie do Squid Game.
Przestań. Dobrze, jak mi będziesz mi pomagać, to wtedy trafisz do Squid Game.
Ja chcę na Squid Game. No, dobra, niech ci będzie.
No. Ja tu przeżyję sobie fajnie. Będziemy współpracować, Lalko. Ja cię w ogóle nie wiem, czy ty mówisz, ty nie mówiłaś w Squid Game. Czemu nie mówisz?
No, bo jakoś dostałem głos o zombiaki.
Ej! To co? Co jest?
Akcja zabić paliona.
Ej, ale...
Zombiaki.
No ty respisz zombie mi! Czemu ty jesteś nieśmiertelna?
Zombiaki.
Widzowie, ona jest nieśmiertelna. Pomóż mi je bić.
Bariera. Nie mogę wyjść za barierę.
O. Ej, jak ja dostaję expa, to się też powiększa. O.
Pomocy, bariera.
Elegancko. No nie wyjdziesz.
Lider Squid Game.
Wyjdziemy, jak będziesz mi pomagać. Spokojnie.
Jak wyjść z tej bazy pomocy?
<laughs> Ja nie wiem, lalko, naprawdę.
Halo?
Czekaj, musimy zrobić podstawowe rzeczy. A mnie...
Do nieba portal robić ja.
Lalko! Nie da się... Okej. Dobra, lalko, nie...
Do nieba portal.
Okej.
To ty na to.
<laughs> Lalko, rzuć butelką sobie.
Aaaa! Rzuciłam. Jeszcze jedna.
O, super.
Jeszcze jedna. O, rzucam.
Spokojnie, spokojnie, bo za duża będzie bariera.
O, bariera. Bariera wysoka, wielka, duża.
A w sumie możesz sobie rzucać, to będzie łatwiej. <laughs>
O, o.
O, no.
Zaraz, czekaj. Diamenty. Ja mam jakieś diamenty.
Skąd?
A.
Co?
Co tu się stało?
Czemu mi...
Halo? Wypadły diamenty, diamenty.
Ale ja nie mogę, a nie, czekaj, bo ja nie mogę tego i tak nic z tym nie zrobić. Taki Ja potrzebuję żelazo.
Diamenty. Co tu się dzieje? Gdzie jest Squid Game?
Nie wiem, co się tu dzieje, ja nie wiem, co ty tu robisz, czemu ja jestem z tobą tutaj. Ale ja muszę znaleźć kopalnię.
Robić Squid Game, Squid Game.
Ej, weź, bo ty szybko kopiesz. Weź mi to skop, chodź, lalko.
Squid Game, Squid Game.
Lalko, zaraz sobie pobudujesz. Patrz, kop na dół, kop na dół, ciągle, tak, ciągle, kop na dół, dobrze.
Squid Game, Squid Game, Squid Game.
I lewo, i na dół.
X, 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 X.
Nie no, spokojnie.
Bariera, bariera, Squid Game, Squid Game.
<laughs>
Squid Game, Squid Game.
<laughs> Co się tu dzieje, widzowie? Zostawcie oczywiście łapeczkę do góry i subskrybujcie kanał po więcej. Ja zaraz zginę, nie? <clears throat> O, węgiel, dzięki.
Palion zginie.
Nie, no ja nie zginę.
Aktywować.
Nie, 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 nie.
Życie, życie, życie.
Nie. Przestań. Nie bij mnie, lalko, ja ci chcę pomóc.
Życie.
Pomóżmy sobie nawzajem. O, daj mi!
Tutaj, życie, życie, życie.
Ja nie mogę, koksa, ale łatwo.
Palion umiera, życie. Trzeba dać życie.
Dzięki. Jezus, lalko, ty jesteś przerażająca, naprawdę.
Nie ma za co.
Przerażająca jesteś, lalko.
Ja muszę wrócić do Squid Game.
Do Squid Game?
Squid Game.
Do Squid Game?
Squid Game.
Aha. No, no dobra.
Gdzie jest Squid Game? Halo?
Myk. Dobra, czekaj, ja muszę jakoś zejść. Okej, ale ty co, znalazłaś tam kopalnię jakąś chociaż?
Nie, nie mam niczego. Zero diamentów.
Ja nie mogę, lalko.
O, bedrock, pomocy.
Laleczko.
Lawa, pomocy.
Już! Jezus, co ty zrobiłaś tam? Dobra, wracaj do góry, wracaj do góry natychmiast.
Pomocy. Bedrock, pomocy.
Do góry.
Zaraz, czekaj. Nie, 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 źle, źle, coś jest nie tak. Halo? O.
Jak coś jest nie tak? Do góry, szybko. W tym momencie.
Musisz to zobaczyć. Zobacz, zobacz, co tu jest.
Wow!
Zobacz na to.
Co ty zrobiłaś? Skopałaś ją?
Tutaj nie ma bedrocka.
Jezu, jak to wygląda.
O, halo.
Jasny gwint, jak to wygląda.
Kończyć życie Paliona.
To jest przerażające, lalko.
Zabić czy nie zabić? Zabić czy nie zabić?
Nie, no nie, no. Przestań, weź mnie stąd, weź idź do góry.
Dobra, już biorę ciebie stąd.
Dzięki.
Uciekam.
Kurde, widzowie, ta lalka jest nawet pomocna. Ale będziemy sobie nawzajem pomagać, lalko, spoko. O, chodź, idziemy do góry.
Dobrze. Przyjąłem zadanie, przyjąłem zlecenie.
Chodź. <laughs> Okej. Chodź do góry, lalko, na spokojnie.
Idę, kopię się, kopię się, kopię się, kopię się.
Mam prośbę, bo potrzebuję żelaza. Czy ja mogę otrzymać żelaza?
Żelazo, zaraz czekaj. O, zaraz coś tutaj wymyślę. Może uda mi się zrobić.
Dobra. O, cześć, witaj. Witam cię.
O, żelazo, jedno, drugie, dwa żelaza, dwa żelaza.
Dobra. O! Jezu, to...
Robić Squid Game, Squid Game.
<laughs> Bloki żelaza, no niech będzie, może być. A, tu u góry. A, co ty tworzysz?
Squid Game, gierka Squid Game.
A, ty budujesz.
Zielone, zielone i czerwone. Squid Game.
Aha, Jezu, widzowie, ta lalka jest opętana totalnie. Ta lalka jest totalnie opętana, ja nie wiem, co tu się dzieje. Oj, tylko jeden diament mam, kurczę, trzeba więcej. Lalko, a ja mogę więcej diamentów?
Jak przejdziesz grę Squid Game, albo czekaj, ty uczestnik, ja ci dać diamenta.
O kurde, czy ja to budujesz teraz ten, no dobra, stwórz. Tylko weź mi daj expa, żeby się powiększyło, będziesz miała większe pole do manewru.
Już, już, X, X, większa bariera, bariera, bariera.
Dobra, starczy, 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 starczy.
Dobra, koniec bariery.
No.
Powiększamy.
O, zwierzęta są już w barierze, sztos. Sztos.
Za ciemno, zrobić dzień, zero, robić dzień.
Ja nie... <laughs> Co jest grane? Co jest grane? Mam nawet nożyk ze Squid Game'a, no. Ja. No dobra. I co teraz?
Robię Squid Game. A ty?
A ci mam pomóc? Mam ci pomóc?
Musimy zrobić Squid Game.
To daj mi różowy, daj mi różowy, ja ci pomogę.
Squid Game, Squid Game, Squid Game, Squid Game.
Jezu, widzę. I to ma być taki tunel, tak? Na jedną osobę.
Tak, to ma być tunel, dokładnie.
Dobra.
Zielone, czerwone.
A czekaj, bo tu będzie linia, tutaj nie może tego być. Tu będzie linia. I linię zaznaczymy koblem. Poczekaj, żeby tu była linia faktycznie. Myk. Myk. Dobra, nie wiem, widzowie, w barierze budujemy Squid Game'a, nie? To jest w ogóle już powalone.
Nie, nie kobla, bez kobla robisz to tym.
A, okej. Dobra, widzę, że pełna profeska, nie?
Tak, lepiej.
Pełna profeska jest zrobiona, tak?
Dokładnie.
No dobra.
Squid Game, Squid Game.
<laughs> Squid Game, Squid <laughs> Okej.
Robię Squid Game.
Dobra, i tu będzie zabawa, zabawa Squid Game, jasne, tylko...
Zabawa, Squid Game. Umiesz Squid Game, Palion?
No wygrywam zawsze.
To dobrze.
No, zobaczymy.
Squid Game.
Zobaczymy, jaką dobrą lalką jesteś ze Squid Game'a faktycznie, czy jesteś... Nie jesteś fejkowa.
Ja fejkowa, ja jestem prawdziwą lalką ze Squid Game.
Dobra? No. Tak?
Squid Game.
No dobra, zobaczymy.
Squid Game.
Dobra, weź jeszcze, trzeba zbudować. Daj mi jeszcze. Daj mi.
Już, tutaj, proszę. Squid Game, Squid Game, Squid Game, Squid Game, Squid Game.
O, więcej diamentów. O. O, dobra, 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 dobra. A, światła też.
Squid Game.
O kurde, lalko. Czemu to tak profesjonalnie robisz?
Robimy tutaj Squid Game.
<laughs> Co jest grane, widzowie? Będziemy grali w Squid Game'a w barierze. Ja tego nie ogarniam.
Tak, bariera i Squid Game, wracać do Squid Game.
Co się tu dzieje? Widzowie, graliście kiedyś w barierze w Squid Game'a? Spotkaliście tak lalkę? Bo ja nie. Jestem pierwszy raz w takiej sytuacji właśnie.
Dobra. Gra Squid Game gotowa.
Dobra, i tu jest wejście, tak?
Uczestnik, proszę zostać przygotowanym. Chwila.
Tu jest wejście. Okej. Dobra.
Uwaga, gramy w zielone, czerwone.
Poczekaj. O kurde. To jest linia, powiedz kiedy.
Gotowy czy nie? Dobra, już.
Dobra.
Czerwone, uwaga. O ty! Nie ma tak, palionowy śmierć! Śmierć!
Co?
Śmierć!
No przecież... Ja nie mogę, ale to będzie trudne. Poczekaj, moje rzeczy.
I X, bariera się pomniejszyła.
Jak się pomniejszyła? Dlaczego? Aha, bo ty mnie zabiłaś, no widzisz.
Dobra, uwaga, start. Red light. Green light.
<laughs> Jakie zarąbiste.
Nie. Red light. Green light. Red light. Green light.
Red light.
<laughs>
No, to wyglądało, było bardzo blisko. Niech ci będzie. Red light, znaczy green light, red light. Pięknie. Teraz ja. Teraz ty mówisz green light, red light.
Teraz ja... Boże, co jest? Dobra. Green light. Red light.
O, nie ruszam się.
Green light. Red light.
O, o nie!
O nie, giniesz, kill. Nie, bariera się pomniejszy, o Jezu!
O nie, źle.
Exp, lalko, exp. Nie mogę stąd wyjść.
Już po mocy, już po pomoc, pomoc, pomoc jest wykonana.
Szybko, dobrze, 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 weź se rzeczy. Weź se rzeczy. Ja sobie to pokopię, bo to jest fajne. To jest fajne. Chodź, jeszcze, ja chcę jeszcze raz zagrać, okej?
To ty kopiesz.
Mogę?
Dobra, niech ci będzie.
Please. Dzięki. Poczekaj.
Już, czy jesteś gotowy? Red light.
Uwaga, czekaj. O, dobra, jestem gotów.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Co?
No, nie ruszyłeś się. Koniec.
Jasny gwint, widzowie, to jest ciężkie, jeszcze raz. Bariera się nie pomniejszyła, dobra. No, bo ty teraz jak spadałaś.
Tak.
A, laleczko, dobra, no.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Gratulacje.
<laughs>
Wygrałeś tutaj nagrodę.
Jaką?
Proszę, nagroda.
Ja! To jeszcze raz, jak o nagrodę, to jeszcze raz, ostatni.
Dobra, jak chcesz. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. No co? Jak to było? Gratulacje, udało ci się przejść po raz kolejny.
<laughs> To jest, widzowie, łatwizna.
Oto twoja nagroda.
O co to jest? Ale taka nagroda. Boże, Jezu, ile, że... Jo.
Oto nagroda za wygranie gry Squid Game.
Patrz.
Gdzie jest lider?
Utrudnienie.
Halo, pomocy, co to ma być?
Utrudnienie. Patrz, utrudnienie gry.
To, czy ty niszczysz grę Squid Game? Niszczenie gry Squid Game równa się śmierć.
Nie! Nie, nie niszczę!
Niszczy grę Squid Game.
Nie niszczę!
Muszę go zniszczyć. Dezynfekacja pasożyta. W tej chwili.
A, widzowie, lalka mnie chce zabić!
Niszczę, niszczę, niszczę. To jest twój koniec. Chcesz zniszczyć Squid Game?
Widzowie, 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 ja się idę schować. Szybko.
Chcesz zniszczyć Squid Game?
Chowam się, widzowie, lalka mnie goni.
Chcesz zniszczyć mnie? Zniszczę paliona. Gdzie jest zielony palion? Squid Game. Chcę zniszczyć Squid Game.
O.
Muszę znaleźć go. Gdzie jest Squid Game?
O kurde.
O, ty tutaj się znalazłeś.
O kurde. O kurde!
To jest twój koniec. Niszczę cię w tej chwili.
Pomocy! Dobra, idziemy do środka szybko.
Dezaktywacja.
Szybko, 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 szybko.
Program śmierć Paliona. Śmierć Paliona.
Jest zamknięte.
Śmierć Paliona.
Jasny gwint!
Śmierć Paliona.
Ja się boję!
Śmierć Paliona. To jest twój koniec. Pożegnaj się z życiem.
A Boże!
A koniec. To jest twój koniec.
O nie, widzę tą lalkę nadal. Jasny gwint.
Gdzie jest Palion?
Ja już nie mam rzeczy. Poddaję się!
Zniszczyć.
Poddaję się, lalko.
Podanie się.
Tak.
Dobrze. Dobra robota. Proszę o to wszystkie moje rzeczy. Nie ma Squid Game. Nie mam życia.
Wracamy do Squid Game.
Koniec.
Wracamy do Squid Game.
Muszę zginąć to.
Musimy to powiększyć jak najbardziej. Strzelaj, strzelaj butelkami, wrócimy do Squid Game wtedy.
Tak jest, tak jest.
Strzelaj, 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 strzelaj.
Strzelam.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Doświadczenie. Więcej doświadczenia. Więcej doświadczenia.
Dobra, to będzie powrót do Squid Game. Naura.